Cześć, z tej strony Jarek, Luma Mobile. Chciałem Wam pokazać montaż szkła. Jest to szkło firmy Zagg Invisible Shield do Samsunga Galaxy S9+. Duży telefon, duży ekran, łatwo uszkodzić, więc warto zabezpieczyć. Dodam tylko tyle, że to jest szkło, które montuje się naprawdę prosto i każdy sobie z tym poradzi, bo często pytacie o to, czy dam sobie radę sam zamontować szkło. Oczywiście, że dasz sobie radę. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. No dobrze, w takim razie zabieramy się za montaż. W pudełku znajdziemy wszystko, co jest potrzebne do przyklejenia szkła. Jest tutaj folia, w której znajdują się mokre, suche ściereczki, samo szkło oczywiście i rzecz najważniejsza, najistotniejsza, czyli ramka montażowa. Jest to ramka, dzięki której szkło przyklei się prosto, bez żadnego kłopotu. Dobrze, musimy zacząć od wyczyszczenia ekranu. Na początek mokra ściereczka. Ok. Była mokra ściereczka, teraz sucha. Warto zrobić to dokładnie, żeby pod szkłem nie zostały żadne paprochy, bo potem będziecie się denerwować, że to brzydko wygląda. Ok. Jest też naklejka do usuwania kurzu. Nie zaszkodzi użyć. Dobrze. Ekran jest czysty. Teraz zamontujemy ramkę. Prosta sprawa. O. Ramka trzyma się idealnie. Nie pozostaje nam nic innego, jak przykleić szkło. Jedno, o czym musicie pamiętać, montując tą ramkę, żeby jej czasami nie założyć odwrotnie. Na przykład w ten sposób, bo to się nie uda po prostu i jak zamontujecie ją tak, to wszystko się zgadza. Tu jest napis, który nie jest do góry nogami, tu jest logo firmy Zagg, więc tak to musi wyglądać. Dobrze, czyli ostatnia rzecz, naklejamy szkło. Szkło też jest świetnie przygotowane, bo wiadomo, no to jest część, która się przykleja, jest zabezpieczona. Natomiast tu są takie uszy, za które można złapać i łatwo zamontować. W takim razie odklejamy tą część, która się nam musi przykleić. Łapiemy za uszy. Dopasowujemy to do ramki. Naprawdę, no, chyba nie da się tego źle zrobić. Przyciskamy i szkło właściwie jest już przyklejone. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak ściągnąć ramkę, odkleić tą część, która była nam pomocna w montażu, docisnąć, przycisnąć. Możemy wziąć jeszcze tutaj szmateczkę, przejechać. Słuchajcie, tego pewnie nie widać, ale ja widzę, że tu ani jednego bąbelka, nic. No po prostu piękna sprawa. No dobrze, szkło mamy naklejone. Chciałem Wam pokazać z bliska, jak to wygląda. To nie jest szkło edge to edge. To jest szkło, które jest kompatybilne właściwie z większością dostępnych case'ów na rynku, więc będzie wygodnie. Szkło też ma wycięcie na kamerę, więc nie zasłania jej. Dzięki temu zdjęcia z przedniej kamery będą świetnej jakości. Weźmiemy teraz case'a i sprawdzimy, jak to wygląda. Tutaj mamy pancernego łaga. Zobaczcie, jak to siedzi. Naprawdę elegancko. Mi się podoba. Telefon jest właściwie zabezpieczony całkiem z każdej strony, więc powinno być bezpiecznie. Ok, telefon mamy zabezpieczony. Gdybyście byli zainteresowani zakupem tego szkła, to link znajdziecie pod filmem. Do tego fantastycznego case'a UAG, oj, do góry nogami, też znajdziecie link pod filmem. Gdybyście mieli jakieś pytania, to jesteśmy do Waszej dyspozycji.